Siema widzów, witam cię serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale, ponownie z C S G O Skins. Tutaj zwycięzca poprzedniego giveawaya, gratuluję serdecznie. Odezwij się proszę na Discordzie, link w opisie. A dzisiaj co? Dzisiaj luźny odcinek, niestety nie nagrała mi się skrzyneczka, bo zapomniałam kliknąć. Ale pamiętajcie o otwieraniu oraz o moim kodzie zunaya, z którym macie dziesięć procent stałego depozytu do każdego doładowania oraz dwa dziesięć na start. Otwórzmy sobie na samym początku skrzyneczkę, która, y, z której drop po prostu poleci dla Was. Zobaczymy, co tu dla Was dzisiaj poleci w giveawayu. No i taki kałaszek Ice Cold. Proszę bardzo. Żeby wygrać tego skina, jedyne co musicie zrobić, to zostawić oczywiście łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale oraz komentarz, który będzie mówił o tym, jaki macie plan na weekend. Przypominam również o tym, że obecnie na C S G O Skins trwa rozdanie, w którym możecie wziąć udział. Jedyne co trzeba zrobić, to oczywiście wpłacić konkretną kwotę na C S G O Skins i przy którejś wpłacie może poszczęści się Wam i utrzymacie taki prezent. Kto wie, proszę bardzo, takie fajne skinki są do wygrania, także gorąco zachęcam do ko-, korzystania z kodu. A dzisiaj co? Dzisiaj, tak jak mówiłam, luźny odcinek, potwieramy sobie po prostu to, co nas znajdzie akurat. Zboostujemy sobie od razu. Dzisiaj bez szału. Osta- o proszę, no i Nightwish od razu, zajebiście. Ostatnio odcinki całkiem fajnie siadły, jeśli chodzi o dropy. Także jestem dość zadowolona i już nie mam jakoś super ciśnienia nawet, żeby teraz lecieć po jakiś mega drop, tak szczerze. Sprzedamy sobie, otworzymy sobie może jedną zresterowaną taką skrzynkę. Ile ona będzie kosztować? tysiąc dwieście, dobra, to nie, to nie robimy, nie robimy takich rzeczy dzisiaj. Delikatnie, powolutku. Lecimy sobie dzisiaj. Akcja, gloczek, dawaj, dawaj, on jest sporo warty całkiem. Aj, nie, nie siadł niestety. E, dobra, jeszcze raz. Kurwa! Rękawiczki tak blisko. Niedobrze. No to może otworzymy sobie jeszcze dwie takie skrzynki i idziemy. No, te rękawiczki trochę mnie zdenerwowały, bo nie powiem, fajnie byłoby je, y, tutaj wydropić. No ale niestety nie tym razem. Emeczka Guardian. Tak jak poprzednio Uspik. Dobra, idziemy sobie stąd. No to może po kolei też Beast Case. Otwórzmy trzy zwykłe skrzynki. Bez żadnego trybu. O, o, o. Nie, no ta y, chromatyczna aberracja, z tego co pamiętam właśnie, jest warta całe nic niestety. Niedobrze, raz jeszcze puścimy. Player dwa. O, o proszę. To jest skin, który naprawdę mi się podoba. Zostawię go sobie nawet w sumie. Yy, I otwórzmy jedną zboostowaną skrzynkę.
Nightwish czy Contam- Contaminate Bridge? O proszę, o proszę! pięćset złotych, zajebiście, dobra. Fajnie, Beast Case zwrócił, więc lecimy dalej z Lunarem. Od razu trzy, let's go. U, u, u. To chyba całkiem fajne będzie, nie? Nie, szkoda. Otwórzmy jeszcze raz. No i znowu chyba lipa, bo nie wiem ile Empress, też jakoś niedrogo chodzi. trzysta złotych. Dobra, dobra, z, z tym maczkiem fajnie weszło jednak. Dobra, sprzedamy sobie wszystko i mamy teraz na e, jeszcze na przykład dwie skrzynki zboostowane. Puśćmy sobie. O, mogłam pozostać przy tamtym dropie i byłoby lepiej. No, niestety chciwego, chciwy traci dwa razy. Tak już bywa. Vaporwave Case. Trzy razy. Bang, bang, bang. Print Stream, tylko pytanie w jakim floacie? No, field tested, czyli niestety nie jest warte zbyt dużo. To tym razem. Neon Rider dwa razy? Nice, nice. Fajnie. Okej, zboostujemy sobie raz tutaj i lecimy dalej, nie zatrzymujemy się, tak? Neo Noir. To raczej nie będzie dużo warte. No właśnie. Okej. Anarchy Case. Yy, trzy to będzie... Hmm. No niech będzie, otwórzmy sobie trzy razy takie. Dramatyczna aberracja i de deci de Decimator. Lipa. Dobra, nie będę trzy razy otwierać tej, bo sześć stów leci na taką skrzynkę yy, w trybie potrójnym. Jedną zboostowaną. I zobaczymy, co tutaj nam... No kurczę, ten Blue Steel jakby siadłoby zajebiście. A tak, tylko stówka. Dobra, ostatni raz tutaj jest zboostowany i koniec. Player dwa, fajnie. Tylko że nie, on chyba nie zwróci, nie? No nie zwróci, bo jest well worn. Niedobrze. Radiation Case, dwie. Zielone takie ładniutkie. Ile ten uspik? Nic. Mhm. Aha. No chyba, że tak. O, no i proszę widzowie! No i zajebiście, jednak nie potrzeba Jestera, żeby wydropić coś fajnego. Fajnie, nie są może jakoś super drogie, ale jest to już taki drop, który przynosi uśmiech na twarzy. Fajnie, fajnie. To teraz pasowałoby jakiś zielony nożyk do tego dropnąć, do takiego zestawu zielonego. Tutaj nie, tutaj nie było. Chyba po prostu trzeba zostać przy tej Radiation Case. Aha. I zboostować sobie może, żeby mieć szansę na takiego Dopplerka. O. Tylko to tylko raz, bo nie wiem, czy w ogóle będzie mnie... O Jezus Maria, widzowie.
O Jezus Maria. Pytanie, czy ja chcę tak ryzykować? Bo to już jest naprawdę spora kwota. Pytanie, czy właśnie mnie nie pokara za tą chciwość ponownie. No dobra, trzymamy kciuki, że poleci koska fajna do tego. O Jezus Maria, nie, no nie tak, trzy tysiące przepalone. I już cholera w te rękawiczki, cholera w to wszystko. O matko. Ojej, to porobiło się. Dobra, otworzymy, wiecie co? Tańszą skrzynkę jakąś na Jesterze. Co? A bo to jest Dragon Lore. Nie, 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 nie. Otworzymy sobie tak, licząc, że dropniemy coś, co nam zwróci ten, ten nietrafiony wydatek ostatni. Żeby coś tu pokręcić jeszcze. Uuu, jejku, jakby ten lore siadł. Aj, oj, oj, oj. Dobra, jeszcze raz. Dawaj rękawiczki, dawaj rękawiczki, dawaj rękawiczki. Nice, mamy to! Ile? Ja myślałam, że to nie wiem, będzie trzy koła, choć czy to jest osiemset? Przecież to jest połowa tej skrzynki. Dobra, puścimy sobie Ninja Case na Jesterze. I to będzie ostatni spin w tym odcinku. O nie, no Gamma Doppler Phase cztery!